Dziś o kryzysie. I chcę Ci opowiedzieć o mojej historii sprzed kilku dni, jak właśnie dopadł mnie kryzys, kiedy wyruszyłam w Karkonoszach w taką długą wędrówkę na Śnieżkę. Już odkąd tutaj w Warszawie wsiadłam w samochód, to czułam, że to nie jest mój dzień i że nie wiem, czy wejdę, nie wiem, czy przejdę te dwadzieścia kilometrów, nie wiem, czy wejdę na szczyt. I w sumie jechałam z takim przekonaniem, nie wiem, zobaczę, mogę wejść, mogę nie wchodzić. Już przy pierwszym, pierwszym podejściu, przy, przez pierwsze kilkadziesiąt metrów już poczułam, że nie chcę iść. Usiadłam na kamieniu i stwierdziłam, że dalej nie idę. Ale mój mąż właśnie wtedy rozmawiał przez telefon, miał jakiś pilny telefon, no i ja stwierdziłam, że no nie odwrócę się teraz, nie zostawię dzieci i jego rozmawiającego w środku rozmowy, więc no czekam, idziemy dalej, idę jeszcze kawałek. No i to trochę potrwało, aż w końcu sobie uświadomiłam, że właśnie przyszedł do mnie ten kryzys i ja mogę się jemu poprzyglądać, a nie muszę się jemu poddać. I z jednej strony na początku widziałam, że walczę z tym kryzysem, w sensie odpychając go, odrzucałam go, a potem sobie pomyślałam, okej, przyszedłeś, to ja z tobą pogadam, poprzyglądam się, po co przyszedłeś, co chcesz mi powiedzieć. No i ten kryzys mówił mi, nie masz siły, nie dasz rady, po co to zrobiłaś, trochę taki krytyk się włączył, jesteś głupia, po co sobie to robisz, po co taki duży wysiłek, jak jesteś taka zmęczona. I ja sobie pomyślałam, okej, dobra, dzięki, że mi to mówisz. Jednocześnie jest we mnie takie silne poczucie, że chcę iść, chcę spędzić ten dzień, bo to cały dzień, z, moi, z moją rodziną. Chcę podziwiać te wszystkie piękne widoki. Chcę w końcu wejść na Śnieżkę, bo od dziecka marzyłam o tym, żeby odwiedzić Królewnę Śnieżkę, bo miałam takie poczucie, że tam na szczycie mieszka Królewna Śnieżka. I miałam takie bardzo silne poczucie, że mm, kiedyś jak przychodził do mnie kryzys, to on po prostu na mnie wskakiwał, wskakiwał i mnie zalewał. W zasadzie cały mnie oblepiał i ja, ja nie byłam w stanie nic więcej zobaczyć poza tym kryzysem. A tutaj pomyślałam sobie, mm, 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 ty nie wchodź na mnie, ty idziesz z boku, przy mojej nodze, mm, ja cię trzymam za rękę, słucham ciebie, ale to nie ty decydujesz, tylko ja decyduję. I to mi bardzo pomogło, bo byłam świadoma tych wszystkich nieprzyjemnych emocji, które się rodzą. Byłam świadoma tych wszystkich ograniczeń i trudności, które się pojawiają, ale słuchałam siebie i swojego wewnętrznego głosu, co ja tak naprawdę chcę, czego ja potrzebuję i na co ja się decyduję. A decydowałam się, czułam to wyraźnie, iść na Śnieżkę. I naprawdę już do końca ten kryzys szedł ze mną. Pojawił się duży ból kolana, bardzo duże zmęczenie. Jednocześnie miałam taką w sobie siłę, że ja mam, ogarniam to i mam pod kontrolą ten kryzys i, i to ja mu mówię, co ma robić, a nie on mną steruje. Bo często jest tak, że kiedy przychodzi kryzys, to albo ja chcę z nim walczyć, albo w ogóle właśnie on mnie zalewa. Ale teraz im bardziej jestem świadoma siebie, tym, tym bardziej widzę, że ja ten kryzys mogę przyjąć, ale postawić go z takim dystansem, przyglądać się mu, słuchać go, ale nie dać sobie wejść na głowę. I do tego też Ciebie zachęcam, bo kryzys przychodzi do nas codziennie, mniejszy, większy, i albo z nim walczymy, albo go od siebie odpychamy, uważamy albo udajemy, że go nie ma, albo dajemy się zalać temu kryzysowi. A ja Cię zachęcam do tego, żebyś trochę tak go przytrzymał na dystans i poprzyglądał się mu, posłuchał go i sam zdecydował, co z tym zrobisz. Bo kryzys przychodzi do nas z nowymi możliwościami, z tym, żeby dać nam więcej siły, lepszą, większą perspektywę.